Czym jest Bitcoin? W najprostszych słowach i bez fachowej terminologii. To wirtualna kryptowaluta. Nie taka tradycyjna waluta, jaką znamy z naszych systemów bankowych, ale waluta kodowana kryptograficznie, stąd nazwa kryptowaluta. Bitcoin pojawił się w dwa tysiące dziewiątym roku i miał misję zastąpienia pieniądza tradycyjnego. Do dzisiaj to się oczywiście nie stało i nic nie wskazuje na to, żeby miało to wkrótce nastąpić. Tajemniczym wynalazcą bitcoina był Satoshi Nakamoto. Do dziś nie wiadomo, czy to jedna osoba, jakiś programistyczny geniusz, czy może grupa ludzi. Bitcoina najprościej jest przyrównać do wirtualnego pieniądza. Można nim płacić za różne rzeczy, można go kupować, można go sprzedawać, można też zamieniać tą kryptowalutę na tradycyjne waluty, jakie znamy, na przykład złotówkę, dolara, euro czy inne. Przez lata Bitcoin był lekceważony i uważany za źródło samego zła. Wielu specjalistów mówiło nawet, że posługują się nim tylko i wyłącznie przestępcy do różnych machlojek. Z czasem zrozumienie tego, czym jest Bitcoin i jak działa, stało się bardziej przystępne. A kiedy osiągnął cenę trzydziestu tysięcy dolarów za sztukę, większość osób na całym świecie przestała go lekceważyć. Dziś o Bitcoinie słyszano już chyba w każdym zakątku naszego świata. Niektórzy z niego aktywnie korzystają, kupując, sprzedając lub spekulując na jego cenie. Inni po prostu się jemu przyglądają. Wiele państw Europy, ale także państw z całego świata ma już nawet konkretne przepisy pozwalające na rozliczanie pieniędzy zarobionych dzięki bitcoinowi. Fiskus nie śpi. Jeśli jednak tematyka bitcoina i kryptowalut nadal jest dla Ciebie czarną magią i stykasz się z tą rzeczą dopiero po raz pierwszy, to w kolejnych odcinkach będziemy publikowali na tym kanale więcej nagrań tłumaczących ideę bitcoina, szanse i zagrożenia związane z bitcoinem, ale też konkretne instrukcje pozwalające zrozumieć Ci, jak bezpiecznie poruszać się po tym świecie. Zapraszamy.